Cześć! W dzisiejszym filmie nie będę gadał ja, ale będzie mówiła Agnieszka. Natomiast są dwie tajemnice, jak zrobić zarąbistego grilla. I dzisiaj będzie z jedną z tych sztuk. I pokażę Wam, Agnieszka, jak zrobić fantastyczną paciaję, w której należy namoczyć mięso na grilla na następnego dnia, tak żeby po prostu było niebo w gębie, mówiąc krótko. Zapraszam Agnieszkę. Na razie! Zostańcie na filmie i obejrzyjcie film, bo warto!
Witam Was po krótkiej przerwie świątecznej i chciałabym Was zaprosić na krótką serię filmów przygotowujących do sezonu grillowego. W dzisiejszym filmie zapraszam Was do zrobienia boczku z grilla. I będziemy przygotowywać marynatę, a dopiero na następny dzień będziemy grillować boczek. Mariusz powiedział o dwóch metodach przygotowania grilla. Jedną z metod jest najpierw zamarynowanie właśnie mięsa, a druga metoda to przyprawienie i mięso wędruje od razu na grilla. Ja dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobić właśnie taką marynatę do boczku. I potrzebujemy oczywiście boczek pokrojony w plastry, mieszankę przypraw zrobioną przeze mnie, nie kupioną, i mam tutaj czosnek, paprykę ostrą wędzoną. Jeśli wolicie łagodny smak, to użyjcie papryki wędzonej słodkiej. Mamy tutaj kozieradkę, cząber, yy, kminek i jeszcze sól i majeranek oczywiście. I mam nadzieję, że nie zapomniałam już <laughs> o wszystkich przyprawach, które tutaj dodałam. I jeszcze potrzebujemy oliwę. Soli oczywiście tutaj nie ma, bo sól dodaję dopiero jak będę teraz robiła tą marynatę do boczku. Różne y, proporcje, nie ma tak, że po prostu każdej przyprawy dodawałam po łyżeczce, bo dawałam w różnych proporcjach. I ja robię to tak na tak zwane oko. Po prostu wącham i czuję, czy mi zapach odpowiada.
Będziemy potrzebować ze dwie takie dosyć spore łyżki tej mieszanki. Troszkę soli. To jest taka nieduża łyżeczka. I oliwy, żeby to nam się wszystko ładnie połączyło. Czyli tak z łyżkę ze dwie. Mieszamy. Jeszcze troszkę musimy dodać oliwy. Marynata jest przygotowana. Ma być taka w miarę luźna, żeby można było nią smarować boczek. I potrzebujemy oczywiście jakiś pojemnik, w którym ten nasz boczek włożymy i szczelnie zamkniemy, żeby się mógł marynować przez całą noc i jutro będzie grillowany.
Od spodu nie smarujesz, czy przewracać, jak posmarujesz?
Będę przewracać.
Aha.
Chciałam Was zaprosić, abyście zrobili przepyszną pierś z kurczaka, właśnie grillowaną. I kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Tutaj się boczek marynuje, a ja chcę Wam przypomnieć, że na naszym kanale znajdziecie również boczek pieczony z piekarnika. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. A jeśli chodzi o boczek, to na naszym kanale będzie również sałatka ze szpinaku i chipsów z boczku. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem.
Do grilla bardzo pasuje sos, który jest białkowy, a takim sosem białkowym są tzatziki. I powiem wam szczerze, nie wiem jak w waszym towarzystwie, ale jeżeli chcecie zabłysnąć, to zróbcie sos tzatziki, bo ja nigdy nie byłem na grillu, gdzie taki sos był podany.
Kliknijcie tutaj właśnie kartę.
Tak, tu kartę O.
Boczek jest już przygotowany. Zamykamy szczelnie pudełko które wędruje teraz do lodówki na całą noc, a nawet dłużej, bo dopiero w porze obiadowej będzie boczek grillowany. I zapraszam Was jutro na ciąg dalszy boczku. I zapraszam Was jutro na ciąg dalszy grillo, o grillowanym boczku. <laughs> Zapomniałam, jak mam powiedzieć. I zapraszam Was jutro na ciąg dalszy przygotowań boczku do grilla. I do jutra! Hej! Witam Was w kolejnym dniu. Dziś będziemy grillować boczek, ale będziemy go grillować na patelni grillowej. Ja mam patelnię teflonową. Włączymy, żeby się patelnia rozgrzała, a zanim się patelnia rozgrzeje, to zapraszam Was do zrobienia pysznego domowego majonezu. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Boczek już jest wyjęty. Czekamy, aż się patelnia rozgrzeje. Patelnia czuć już tutaj ręką, jak przykładam, że jest rozgrzana, więc kładziemy nasz zamarynowany boczek. Jeśli macie grubsze plastry boczku, to należy je kilka razy po prostu na grillu czy też patelni przełożyć raz na jedną, raz na drugą stronę, żeby się dobrze ugrillowały. Pamiętajcie, aby nie ustawiać najwyższej mocy palnika, bo wtedy boczek zamiast się porządnie zgrillować, to za szybko Wam się z wierzchu spiecze, a w środku będzie jeszcze surowy. Więc róbcie to na średniej mocy palnika. A przy grubszych właśnie plastrach obracajcie co jakiś czas raz na jedną, raz na drugą stronę. A jeśli grillujecie, to podnieście ruszt wyżej. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie w dzwoneczek, będziecie na bieżąco i napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze ulubione danie z grilla.
Na naszym kanale znajdziecie również inne przepisy i polecam Wam zrobić sos czosnkowy i sos tatarski. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!